Dzień dobry. Witam Was bardzo ponownie w tym już końcu dnia. Bo dzisiaj jesteśmy po południu. Widzimy się? Nie rano. Nie wiem czemu nie rano. Nie wiem czemu po południu, ale to jest chyba nieistotne w tym całym zestawieniu. Ja w chwili obecnej, patrząc, że jest wtorek, jadę jeszcze na cmentarz wynieść groby, bo to kiedyś w końcu trzeba, nie? Ale jak zwykle na ostatni moment. A wiecie, w robocie dużo, w innych czasach zawodowych dużo, prywatnie sporo. No ale cóż, nie ma źle, nie można narzekać. A facet tak się odbija, że myślałem, że ma ten wsteczne włączone, a to moja lampa się od niego odbija. Ech. Dobra, wyregulowałem lampę trochę niżej. Do czego zmierzam? Chcę za chwilę pogadać, bo w sumie jest o czym i nie ma o niczym. A mianowicie, pogoda jak na ten prawie listopad nas rozpieszcza, bym powiedział. Co trochę żałuję, bo ja jestem jednak zwolennikiem chłodu, zimna i na chwilę obecną muszę się ubierać w rzeczy długie, bo inaczej Maja chce chodzić w krótkich. A to nic fajnego. Wiecie, no, ciężko dziecku wytłumaczyć, że ma się ubrać, a tata nie musi. Ale nieważne. To jest takie moje prywatne, że tak się wyrażę, zarzut do tej pory roku. Inne sprawy. Pochwalę się Wam, przyszła mi skrzynia zabudowa tyłu z Nomad Camp. Na Face'a Insta wrzucałem pierwsze informacje. Powiem Wam, że jestem strasznie pozytywnie zaskoczony, ale też bym pewnie miał parę uwag. Chłopaki faktycznie wymierzyli przestrzeń, która może być zagospodarowana, wymierzyli ją i wykorzystali ją w pełni. Aż nawet powiedziałbym w 110%. No i o co chodzi? No jak mogliście zobaczyć na zdjęciu, są wykręcone zamknięcia od szuflad i od stołów. Tylko dlatego, że co? Że nie wchodzą. Bo skrzynia zajmuje 100% przestrzeni i nie jesteśmy w stanie już od góry dojść, ani od frontu również, bo jest na styk z drzwiami. Jest to plus i minus, ale to na pewno nie jest jakiś dyskwalifikujący problem. Wiecie, no, nadgorliwość, pierwszy poziom do pierwsze wejście do faszyzmu, nie, tak tam inne rzeczy, ale nieważne. Nie, pierwszy stopień do piekła. Czyli blisko. Ale powiem wam inaczej, chłopaki zrobiły naprawdę świetną robotę i spokojnie mogę ich polecić. Tylko z wymiarówką się dogadujcie, czy z zawiasami, czy bez, czy z zamknięciami, czy bez. To się okazuje istotne.
Ale to wiecie, gdybyśmy mieli tylko takie problemy, byłoby super. Co dalej wam mogę powiedzieć? W pracy jak zwykle przerąbane. Wiecie, weszłem ponownie do korporacji i czasami wiem, czemu uciekałem z świata. W sensie z korporacji. I dalej mi tego nie brakuje. Tyle dokumentów, co ja teraz muszę robić, to powiem wam, nawet mnie czasami przerasta to trochę, ale bardziej bym powiedział, że jest taki tego natłok i nadmiar, że no nie umiem się tego wtedy odnaleźć. Bo to już pół roku minęło. Tak już jest lepiej, no ale mogło być zawsze lepiej, nie? Nieważne. Jedziemy dalej z tematem. Jak mówiłem, na groby jadę. A! Nie wiem, czy słyszeliście, ale Strójwaltechowa Wigilia została przeniesiona. Chłopaki z Strójwaltechu nie mogą robić tam, gdzie robili zawsze. Nie znam przyczyn, nie znam zaplecza tego tematu, ale wiem, że Kaśka zrobi co się da, robi tą Wigilię na Forest Campie. Jak przepraszam, Kasia, jak przekręciłem, najmocniej przepraszam, niespecjalnie. No ale warto może tam się wybrać, warto zobaczyć miejsce, warto zobaczyć też kampa Kaśki. Też w sumie powinien się wybrać. W końcu. Powiem wam, że jakoś tak nie składa mi się ostatnio jakiekolwiek wyjazdy weekendowe. Mam tak mózg zasowany po weekend, po tygodniu pracy, że czasami ostatnią myślą jest wyjazd na kolejne jakieś coś na weekend robić. Ale nie jest to. Są moje problemy, z którymi sobie muszę jakoś poradzić. I poradzę sobie spokojnie, tylko jeszcze nie mam pomysłu jak. Ale jak wymyślę, to już będzie z górki. A co jeszcze? A, jak mogliście zobaczyć na social mediach, nabyłem sobie drukarki 3D. Powiem wam, świetna zabawa. No oczywiście, jak to zwykły Janusz biznesu, na Jacek Wiking macie pierwsze możliwości kupna gotowych wydruków. Powiem wam, że fajne zabawki dla dzieci i dorosłych. Mnie się podoba, Mai się podoba, nawet Karolina coś dla siebie znajduje, więc to jest szał. Ale dobra, co jeszcze możemy wam powiedzieć? Możemy powiedzieć tyle, że chyba zmęczony jestem. Zmęczony jestem chyba to bardzo nawet, ale to już inna inkszość, proszę Państwa, inna inkszość. Mam nadzieję, że Wam nie mija ten tydzień, chociaż dopiero wtorek jest. Tak ciężko jak mi, ale też nie ma co narzekać. Wiecie, brakuje mi tego, co było zawsze, że jednak na tej budowie się latało, ściągało, szurało, a nie robiło papiery, które mam zaległe sprzed 2 tygodni. Gdzie więcej czasu spędzam przy komputerze niż na budowie, ale to Może z mojej winy, może nie z mojej winy. Diabli wiedzą. Tak jest. I trzeba sobie z tym jakoś radzić i tyle. Więc cóż, nie smęcę wam więcej. Nie nawijając makaronu na uszy. Życzę dobrego dnia. Będę z wami się żegnał. I cóż, do następnego odcinka, co? Ale wam tylko powiem miłego dnia. Mniej kija w dupie i więcej dystansu nie tylko społecznego. I na razie, ludziska. Pa!